Nina, nie masz pojęcia, jak ja za tobą tęskniłem.
A ja za tobą.
Już od bardzo dawna chciałem z tobą porozmawiać, ale nie wiedziałem jak i kiedy. Nie miałem pojęcia, co robić.
Czekaj, bo ja miałam dokładnie tak samo. I właśnie dlatego napisałam ten post.
Przyznaję, że bardzo dobrze zrobiłaś, bo twoje słowa trafiły prosto w moje serce.
<laughs> Za to ja, nie wiem, myślałam, że jesteś razem z Flor.
Nie, nic z tych rzeczy. Za to ja byłem na 100% pewien, że zakochałaś się na zabój w Ksawim.
Nie no, coś, ty z Ksawim się po prostu zaprzyjaźniłam i to było wszystko.
Jak pomyślałem, że cię już straciłem, świat runął jak domek z kart.
Tak, tak, dobrze cię rozumiem, bo miałam tak samo. Nie wiem, ale kiedy się widywaliśmy i ty w ogóle się do mnie nie odzywałeś, ani na mnie nie patrzyłeś, to czułam, jakby moje serce nagle wpadło w całe stado jeżowców.
Jeżowców? Co ty mówisz? Co to?
Oj, Gaston, no wiesz, to po prostu taki gatunek zwierząt. No takie morskie jeże.
A,
Mają mnóstwo kolców i mogą używać ich do obrony. Może nie pamiętasz, było na biologii.
tak, jak tak mówisz, to coś mi się przypomina. To chyba musiałaś bardzo cierpieć.
Tak, szczerze to nie jestem w stanie tego opisać.
Nina, w życiu nie chciałem cię skrzywdzić.
Ani ja ciebie.
Ale myślenie nam nie sprzyjało.
Tak, tak, myślę, że czasem nie warto aż tyle myśleć i tak mieszać sobie w głowie.
Ale mnie już nic się nie miesza. Doskonale wiem, czego chcę.
<laughs> Ja tak samo. Wiem, kogo kocham. I zawsze wiedziałam.